Witam ponownie, zagrajmy w Scrapland. Pojedziemy kolejką do Śródmieścia, ponieważ nie chce mi się iść przez cały ratusz, żeby użyć tej dziwnej windy. Tak, Śródmieście. Gwoli przypomnienia, mamy do zabicia 20 gliniarzy przy użyciu prototypu pojazdu burmistrza, który jest... Właśnie to nie jest prototypem, nie powinien nim być, bo to jest gotowy pojazd. Ale cóż,
I found the prototype of the mayor's gunship. Follow the yellow arrow on your radar and steal it.
polecimy czymś szybszym, czymś manewrowniejszym. I tak. Prototyp pojazdu burmistrza znajduje się w jednej z dwóch lokacji. Jeśli wyjdziemy z ratusza albo właśnie z kolejki, to znajduje się na parkingu redakcji. Jeśli wyjdziemy z redakcji, znajduje się na parkingu ratusza. I tak jest raczej zazwyczaj. Tak mi się wydaje. Przynajmniej tak zawsze było, kiedy patrzyłem na to. I tak, oto pirat. Możemy zniszczyć ten wóz. Możemy zniszczyć ten wóz, albo dać się zniszczyć, albo w ogóle ten.
Destroy 20 of those rotten cops with this gunship. Don't disappoint me.
I wtedy ów prototyp pojawia się w drugiej z tych lokacji. No i tych prototypów jest nieskończona ilość. Więc ile prototypów ma burmistrz? Dobra, skoro już mam uwagę panów policjantów, to mogę sobie uzupełnić amunicję. I tutaj najlepszą bronią jest dewastator, z którego możemy korzystać, bo ten wóz ma już zamontowany dewastator. I niestety ten wóz ma tylko 70 pancerza, więc trzeba uważać. Szczególnie kiedy gra się tak jak ja i ma się zero ekstra żyć. Szczerze powiedziawszy, powinienem albo kupić sobie ekstra życia, albo pościgać się, bądź powalczyć z najemnikami i chyba to zrobię w pewnym momencie poza nagraniem. Wiecie, farmienie kasy, żeby potem nie było nie stać mnie na ten wóz, nie. Ale cóż, wracając do zabijania 20 gliniarzy. Aż 20. Ale przy okazji... Wdech i jeszcze raz. Przy okazji można sobie pofarmić tutaj kasę na nich. Więc to nie jest tak, że jeśli robimy tylko zadania główne, to nie mamy kasy na wozy. Bo gra właśnie daje nam takie smaczki. A także daje nam szalonego gracza, który mówi: olewasz mnie, ojej, hey listen. Ej, więcej kasy.
Aj. A, niestety jest to żmudna robota, bo dopiero 9. Ech. Ale nie jest to aż takie trudne. Trudności pojawiają się, jeśli na przykład
No! No!
ktoś was walnie, zgubicie pościg i musicie od nowa szukać gliniarzy,
That guy's mocking us! I'll be back at
albo na przykład traficie kogoś przypadkiem i ten ktoś też będzie was chciał zabić.
No! No!
Tak, walka jeszcze na przykład z najemnikami, albo z burmistrzem, albo z kimkolwiek nie należy do najprzyjemniejszych rzeczy. Nie żeby coś. A przy okazji cały czas trzeba się ruszać, żeby unikać bycia zabitym.
I'll be back at
A, naprawdę. Cieszy mnie, że tu gdzieś powinien być pancerz. Albo mam nadzieję, że któryś z nich wyrzuci pancerz. Wyrzucaj pancerz! Wyrzucaj pancerz!
I've tracked you down.
A, sekretem dobrej walki w tej grze, przynajmniej na tym poziomie trudności, jest ofensywa. Bo co tam obrona? Macie zabijać ich, zanim oni zdążą was zaatakować. Tak jest najlepiej, uwierzcie mi. Szczególnie jak macie taką popierdółkę jak pirat burmistrza.
You're very skillful, but I'm better.
Swoją drogą, Devastator jest o wiele lepszy niż pamiętałem, żeby był. To zawsze fajny bonus, fajna niespodzianka. Czy ja go...
The enemy's out of the radar range. Return to your position.
A, na szczęście zgubienie pościgu nie kończy się z wyzerowaniem licznika.
Units 2 and 3, destroy the offender.
Wyzerowanie licznika jest straszną rzeczą. Na przykład jeśli zmienimy sobie lokację, to wtedy licznik się wyzeruje. Albo jeśli powiedzmy zginiemy i trafimy do aresztu, bo to wtedy też działa jak zmiana lokacji. Nie wiem, czy jeśli zginiemy sobie tak po prostu casualowo,
That guy's mocking us.
to wtedy czy też nam się licznik resetuje. Ale wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że jeśli mamy wystarczająco ekstra żyć, to wtedy wszystko jest w porządku. Żuku! Beetlejuice! No i więcej kasy.
No, no!
O, to już wszystko. Chyba. Mam nadzieję.
Very good, man. Now free from the police and leave The ship on the platform indicated on your radar and call me.
A, na tym etapie gry zamiast podążaj za żółtą strzałką, króluje skorzystaj z komunikatora na twoim radarze. Właściwie to zaznaczonego na twoim radarze.
I've lost him. I've lost him.
No ale lećmy do tego komunikatora. Wow! To powinno być gdzieś tam. Mam nadzieję, że tam. Ej! Ej, on jest gdzieś tutaj. Jest pode mną. Dive.
Call me from the communicator now!
I've stolen the plans to the ship, the ship itself, and I've beaten 20 cops. Stop bugging me and tell me what you know about the third clue.
The clue is hidden aboard an undercover freight ship. The police use these ships for an illegal traffic of mercury, and they're indestructible, so there's no point in attacking them. Well, I'm going now. I'm very busy. Thanks for the mayor's ship. <laughs>
But you promised that...
What a traitor. You can't trust these messengers. He didn't tell you that the transport was indestructible until you had given him the mayor's gunship. He's got some nerve.
Now what? Attacking the freight ships is no use.
Not so fast. Mercenaries have developed a new weapon. It uses antimatter projectiles that can pierce through anything. I'm sure you can destroy them with this weapon.
How can I get the weapon?
Steal the plans and then build the weapon at Rusty's. Go to the gambling joint and get the mercenaries to tell you where they hid the plans.
Okej.
Hey, you aren't paying attention to my crazy bets. Check the red page in your logbook every now and then.
Tak, Navi. Nie możesz odjechać tym wozem, obiecałeś go Turlowi. Trurlowi. Aj. No dobra, gdzie jest mój lot? Przyzywaj mojego lota, Sputnik. A i gdybym miał, to bym zniszczył mu ten wóz. No dobra, teraz trzeba polecieć. Au. Niestety wbijanie się na cudze wozy nie jest najlepszym sposobem, żeby przelecieć cokolwiek. Więc tak. Polecimy sobie właśnie przejściem od zmiany dzielnicy. To będzie od razu przy szalonym graczu chyba. Chociaż nie, jego przejście jest chyba przy złomowisku? Ha. Oczywiście mógłbym lecieć do Rudego i zamontować sobie Dewastatora, ale skoro będziemy tacy fajni i będziemy mieli nową broń najemników, to będziemy mieli nowe plany. Więc od razu zmontujemy sobie wszystko naraz. A szalony gracz jest blisko. Wow, ile kutw! Ile kutw! Przy okazji mamy tutaj jeszcze pijaną cytrynę.
O, pijana cytryna. Pijana cytryna to jest, jak pamiętamy, statek Berto. I prawdopodobnie jest on najszybszym statkiem w całej grze. Jeśli obładować go kompletnie niczym i dać mu lepsze silniki, to on jest chyba najbardziej manewrowym i najszybszym statkiem w całej grze. To głównie jest spowodowane dlatego, że jego trzy silniki są oddzielne, a nie połączone, tak jak na przykład w naszym trzmielu są dwa połączone silniki. Albo w kutwie są właśnie też połączone. Nie każdy może być inny. Więc to jest takie fajne. Bardzo fajny statek. Bardzo fajny statek. No ale dobrze. Mamy tutaj najemników. Od razu wam powiem, że rozmowa z mądrym najemnikiem i z najemnikiem brutalem kończy się absolutnie niczym. Bo możemy ich pytać, ale powiedzą, a spada i wiemy, że nas chcesz oszukać i wykorzystać. Hej, widok na dzielnicę. Dlatego pogadamy z głupim.
Hi, I'd like to take a quick glance at the plans of your new antimatter weapon.
I'm sorry, but that's not possible. The plans are top secret, you know.
I'm a fan of yours. I promise I only want to see the plans to admire the wonderful technology you use.
I'd like to show them to you, but I don't have them, though I know where they are. You aren't trying to trick me, are you?
You are so clever and polite that I wouldn't dare trick you.
Everybody does, you know. I wonder why people think I'm stupid. I like you.
Actually, it's a contest. We're selecting candidates for the best weapon in Scrapland.
Really? We'll surely win. Let's get out of here and I'll show you where the plans are. But don't tell my colleagues. It will be a surprise for when we win the contest. Wait outside.
Jej, przy okazji możemy przesuwać roboty. Uuu, Jedi. No tak, najemnik zaprowadzi mnie do miejsca, gdzie ukryte są plany broni. Niestety jest to na złomowisku. Ugh. Złomowisko. W takim razie cóż, to by było na tyle w tym odcinku z serii Zagrajmy w Scrapland. W następnym odcinku polecimy za najemnikiem głupcem, za głupim najemnikiem. O, kutwa. No, co to jest? Czy to jest żuk? To wygląda na żuka.
Follow me. I'll show you where the plans are.
Tak, polecimy za tym najemnikiem i zdobędziemy plany antymaterii. Przy okazji przyszykuję sobie wóz na następny raz, więc do następnego razu, roboty.